Cześć, witajcie, z tej strony Pawlak, jest ze mną dzisiaj Piotrek.
Siemanko.
No i gramy siódmą kolejkę Veloctera, jak gram Belgią, Piotrek gra... Czekaj, ja sobie zmienię na czarne.
Bayernem sobie gram.
Dokładnie.
To już chyba.
O, dobra, formacja może zostać.
No ja sobie tutaj zmienię. Strasznie tutaj drewniałych, drewniałych mają napastników.
Hmm. Dobra, kogo się tu jeszcze mogę zmienić? O, tego nie będę ryzykował. Wow, strasznie mało obrońców mają.
No dobra, ja już dwadzieścia pięć sekund. dwadzieścia pięć sekund masz. Już sporo jeszcze.
Nie, dobra, ja już... Chyba już.
Dobra, no to jedziemy. Powodzenia.
No, dzięki wzajemnie, no ja już dwa mecze wtopiłem.
No, ja ostatni strasznie.
Ty z Davidsonem ostatni grałeś?
Kurde, wygrywałem dwa. Tak, wygrywałem dwa zero, przegrałem trzy dwa.
O, cały mecz oglądałem.
No to widzisz.
Pierwszy mecz udało mu się wygrać.
No, tutaj pewnie też przegram, w ogóle nie mam formy coś ostatnio. A i tutaj Robben. Na pewno tutaj muszę ostrożnie, żebyś mi od razu nie wbił bramki, bo będzie nieciekawie.
No, ja ostatnio też pierwszy bramkę wbiłem, a inaczej to się zakończyło.
Oj! Bramka, ale spalony. Tak, spalony, tak, wraca.
Kurczę.
Oj! Boże. Zawsze jest.
A też takie błędy popełniam. Nie pomyślę i dziękuję.
Zawsze.
Czasami się bramką kończy, najczęściej bramką.
Aj, Jezus.
Aj, aj, uj.
Kurde, już myślałem, że ta piłka wpadnie, a
Wystraszyłem się.
to nie na moje szczęście. Ostatnio w ogóle... Oj, dawaj. A, broń. O, ostatnio problem z trafieniem w ogóle mam. Ciężko, ciężko. Właśnie ostatnio najczęściej po dobitkach bramki padają. U mnie przynajmniej. Oj, tutaj na lewą stronę trzeba będzie uważać, bo tam Hazard szale, szaleje.
Aj, dobra.
A i jeszcze jest przy piłce Shaqiri. Do Riberiego.
No i tu błąd. Jeszcze z opóźnieniem walczę.
Hmm, nie bój się, i tak nie trafię. No właśnie.
Prawa noga. W sumie mogłem zbiegać na krótki, żeby z lewej kopała, ale...
No, kurde.
O! Jest szybszy, ale...
Tak się oni zbierają, jak opóźnienie jest.
No strasznie.
Denerwuje mnie. Dobra, Miralasz. No już tu Benteke nie dojdzie.
Aj, Dante
O, myślałem, że to ten, kurczę, zawodnik mój, a to sędzia biega.
Postać właśnie gry. <laughs> No, Frank Ribery, Francuz w polu karnym. Ribery, oj, oj.
No i gol, no, proste.
No spoko, ja mam tragiczną drugą połowę, także jak z Davidsonem. Nawet jeżeli wygrywam, to tak potrafię teraz trefonić.
O Jezu, Vertonghen jeszcze tutaj mi na skrzydło wpadł.
Oj, oj, Lam.
Aj.
Teraz jakoś właśnie po tym finale strasznie go skrócili. On potrafi teraz nawet Ronaldo przepchać, to jest dość dziwne. I wygrać z nim pojedynek główkowy, chociaż jest tak mały. O, co tam się stało?
Kurde, to no nie wierzę w to. Nie, bo wiesz, jak y, mamy to opóźnienie, to wiadomo, jak to oni się do podania zbierają, albo żeby w ogóle piłkę przejąć.
No. Na sezonach wirtualnych klubów nie wiem, czy grałeś, ale tam to jest dopiero, kurde. Trzeba z pięć razy strzał nacisnąć, żeby oddało.
O, no właśnie. Dwa.
Spokojnie z Davidsonem też wygrywałem dwa zero.
E, a tylko, że Davidson zapewne grał, o właśnie, bez opóźnienia. I to mnie najbardziej tu denerwuje.
No ale on grał Realem to.
O, no właśnie.
Ribery, no tutaj strasznie mocno ma Bayern skrzydła. Aj.
No i tak, żeby zabrać się do odbioru, to
To jest. Hmm. W FIFA przynajmniej napastnicy są i Gomez, i no Gomez to też tam jest drewniany, ale i Mandzukic też nie gra jakoś świetnie. Przez to, że nie ma dobrego tempa. Także może
dla mnie ogólnie gra Bayernem jakoś nie podchodzi.
na początku też tak myślałem, ale już te skrzydła to dla tych skrzydeł tylko, no bo gdyby ich nie było, to by się nie opłacało w ogóle. Ale nie wiem, czego Gomez ma ten taki overall, bo osiemdziesiąt siedem, a nic nie potrafi.
Ło. Hazard, no tutaj
Udało się przezwyciężyć te opóźnienie.
szybkość.
Aj, ty.
Belka. Pewnie już słyszałeś o transferze, że Isco jest w Realu, nie?
No, słyszałem już, prezentację widziałem.
No też oglądałem właśnie.
No, pięknie.
Oj, Alaba. Alaba zawsze umie zbierać ten kartoniki, czy to żółte, czerwone też złapał parę razy. Przypomina się jego strzału z Juventusem w Lidze Mistrzów, tak? Tam on strzelał z tej odległości.
Mm, z... Nawet nie pamiętam. No, pięknie.
Oj, ale odskoczyła.
Ojej, jej, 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 dobra. Ale się pozbieraliśmy tutaj szybko.
Oj, no to jest bramka. Nie, świetnie, świetnie, no kontra.
Nie ma.
Jezu, jak ja nie lubię takich kontr, to po prostu... No właśnie. Rożny czy nie? Czy nie?
Chyba rożny będzie. Nie!
Nie, nie trafi.
Nawet myślałem, że piłka zmieniła ten kąt.
Też, no ale... Strasznie, kurde, muszę poprawić te strzały. Oj. <clears throat> Grasz jednym napastnikiem? Tak?
Mm, gram w formacji cztery trzy trzy.
Aha.
Tam
Bo tak patrzę, że Lukaku nie ma.
Benteke jest w miejscu Lukaku.
Mhm. No, koniec pierwszej połowy. Dość szybko. No, dwie Ribery.
No, szkoda, że tylko w posiadaniu piłki jestem lepszy.
Jak Barcelona. Zawsze posiadanie ma lepsze.
O, fuck.
Schweinsteiger.
No, Benteke, proszę cię.
Iri.
Ja nie, do Schweinsteigera nie, za wolno.
No podaj, kur... A, kocham opóźnienie.
Oj, oj, no i to będzie groźne.
O Jezu, ale przyjęcie to już tutaj...
No nie, bramkę, <laughs> ale tam no, wyskoczył.
O.
No, Shaqiri, dawaj, po środku. Oj, za wcześnie wyskoczyłem chyba troszeczkę. To jest rzut rożny czy...
Co mamy? Spalonego.
A, spalony, dobra.
Mhm. Dobra.
O, jest.
Jednak wyczułeś.
Ogólnie, nie wiem, jak myślę, ja mam takie wrażenie, że jak wybiję bramkarzem, to zawsze ona do przeciwnika idzie.
O Jezus Maria.
O! Trzy bramki. Kurde, a nigdy mi tak nie kopał właśnie, zawsze strzelał bramki, czy to Shaqiri, czy Arjen Robben, a tutaj yy, Ribery. Tego się tak troszeczkę zdziwiłem.
No kurwa macie.
Oj. A, tutaj nie będzie, no właśnie.
No, pięknie.
Aj, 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 aj.
<laughs>
Co się stało?
Przepychają się komicznie po prostu.
No. Aj, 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 aj. Z tymi wślizgami to też. Oj, Hazard, Hazard, Hazard. Jezus, wybij. Dobrze. Oj, no tutaj Ribery, trzy brameczki, ale teraz to się nie popisał przy tym podaniu.
No, Benteke, proszę cię.
Aj, aj, aj. O, Robben, o Boże. Znowu taka sytuacja.
Zajebiście.
<laughs> Jezus Maria. Próbowałem przejść, ale nic z tego nie wyszło.
O, <laughs> jest. Nie, ja muszę coś w końcu zrobić z tym internetem, bo to jeszcze mnie Davidson wyprzedzi.
<laughs> E, nie no, spokojnie, chyba jeszcze. Na razie masz... Oj. Na razie masz więcej punktów ode mnie, to...
No, po tym meczu się zmieni to.
E, jeszcze nie wiadomo. Ja tak nigdy nie mówię.
Chyba że jakimś cudem tutaj remis, nie?
No, jeszcze.
To już naprawdę cud by musiał być.
Cuda się zdarzają, także zawsze, cały czas muszę być ostrożny. W meczu z Davidsonem też już myślałem, że
Pewna wygrana tutaj.
przynajmniej będzie, przynajmniej będzie remis. Właśnie miałem złe przeczucia, przeczucia do, no, przeczucia co do tego meczu.
Kurna. Mm, to ruszaj do niego, a nie się cofasz.
Boże. Ajajaj, Loris. Dawaj, Robben. Aj, zblokowany.
O, a gdzie moi piłkarze? Nie ma. Dziękuję, na spacer poszli. A, fuck.
Piłka tak leci, leci, nikogo nie ma. Też się zdziwiłem właśnie, że Potęg, jak to mówi komentator, Potęg. Dawaj, Robben.
O, Van Buyten. Dopiero się teraz kapnąłem, kto u mnie na środku obrony stoi.
<laughs>
O.
Van Buyten, Van Buyten. Kurde, coś mi mówi, że on nie gra, nie gra właśnie w Bayernie? Nie gra, czy gra?
On gra w Bayernie, gra.
Właśnie. Martinez, aj Martinez, Martinez. On chyba ma pięćdziesiąt tempa, także nic tutaj nie mogłem nim zrobić praktycznie.
No, super.
Boże, co on chciał zatrzymać tą piłkę? Oj, tutaj brameczka pewnie będzie. Nie, no ja <laughs> w sensie tak samo masz problem z tym.
Mhm. Było. A jak sam na sam wychodzę, to już...
Kurde, ja już w ogóle nie wiem, co mam robić. Nie zajmiem to zawsze coś albo zostanie na łeb bramkarz, albo coś ukręcę i w ogóle tak odleci ta piłka strasznie.
Kurwa. O, as przestworzy. Kurna.
Oj, wreszcie sytuacja wykorzystana, Boże.
Cztery.
Shaqiri. Ty poprzednią rundę z, z Lewisem grałeś, tak?
No.
Grałeś? Bo właśnie nie oglądałem tego meczu.
Grałem, grałem z Lewisem.
Kurde, dziwnie były tak powrzucane i nie widziałem, kim grałeś.
No bo Lachu tam czasu nie miał ogólnie.
No właśnie czytałem na Facebooku.
O, tak.
Aj. Tej kompany. Czyścił ładnie.
Mhm.
No. Coś mi zaraz strzeli.
Oj, cholera.
No i znowu strzału nie oddał jak mi... Ja pierdzielę. Dobra, koniec.
Koniec. Dobra, dzięki za mecz.
No, ja też ci dziękuję.
Cóż, to by było na...
A.
No, co, Jezu, ale mi się język plącze. To by było na tyle, ja się żegnam, na razie.
No, cześć.